Witaj serdecznie, z tej strony Iwona Nowaczyk-Krajewska z Diety Mentalnej. Witam Ciebie w podcaście Myślę, więc chudnę, lekka w głowie, lekka w ciele. To miejsce stworzyłam z myślą o Tobie, kobiecie, która próbowała już wszystkiego, a mimo to kilogramy wciąż wracają. Jeśli masz już dość walki, dość liczenia kalorii i dość ciągłego zaczynania od nowa, to jesteś w dobrym miejscu. Tutaj pokażę Tobie, jak schudnąć. Nie poprzez kontrolę, nie poprzez zakazy, nie poprzez walkę, ale poprzez zrozumienie siebie i swoich myśli. A jeśli temat Ciebie zainteresuje i będziesz chciała wiedzieć więcej, to zapraszam Ciebie na moją stronę i do udziału w bezpłatnym szkoleniu o emocjach w odchudzaniu www.dietamentalna.pl. A więc witam Ciebie w piątym odcinku podcastu. I zanim przejdziemy dalej, to proszę, abyś przypomniała sobie, jakie myśli miałaś dzisiaj rano na swój temat. Jakie myśli miałaś, gdy rano spojrzałaś na siebie w lustrze? Być może patrząc rano na siebie w lustrze, pomyślałaś, że wstrętnie wyglądasz. Być może twój obraz ciebie w lustrze przeraził. I pomyślałaś sobie, że jesteś brzydka, że jesteś beznadziejna, że do niczego się nie nadajesz. I właśnie dzisiaj chcę Tobie powiedzieć o myślach, o małych myślach, które wydają się takie naturalne, naturalne, bo powtarzamy sobie od lat. A wyobraź sobie, że te myśli, to co do siebie mówisz każdego dnia, to są takie małe, niewidzialne kamyki. I te kamyki wkładasz do swojego plecaka. I potem te kamyki nie znikają. Ty z tym ciężarem idziesz. Idziesz z tym ciężarem, który nosisz w głowie. I ten ciężar to jest naprawdę to, co tobie ciąży, a nie te kilogramy, które są w twoim ciele. I właśnie dzisiejszy odcinek będzie o martwieniu się. O tym, jak pozorne, powtarzające się myśli mogą być największym, niewidzialnym sabotażystą twojego procesu odchudzania. I jak sprawić, aby te myśli wreszcie przestały kraść ci energię i radość życia. Bo ta energia, ona jest ci potrzebna, aby tworzyć nową, lżejszą siebie. A więc na początek, czym jest martwienie się? I uwaga, martwienie się to nie jest po prostu myślenie o problemach. To jest coś dużo głębszego. Martwienie się to myślenie o tym, czego nie chcesz, z uczuciem, jakby to się już stało. Powtórzę, martwienie się to myślenie o tym, czego nie chcesz, z uczuciem, jakby to się już stało.
To tak, jakby twoja wyobraźnia bawiła się w tworzenie filmów, które mają najgorsze możliwe zakończenie, a ty nieświadomie oglądasz ten film w swojej głowie w kółko. Wyobraź sobie, że czekasz na ważne spotkanie. Zamiast skupić się na tym, jak możesz się przygotować, to twój umysł podsuwa ci obrazy, że źle wypadniesz, że źle wyglądasz, że na pewno ktoś cię znowu skrytykuje, że się ośmieszysz, że znowu ci się nie uda. A twoje ciało reaguje, jakby to już się działo. Ono przyspiesza tętno, spina mięśnie, wywołuje niepokój. I w odchudzaniu wygląda to podobnie. Jeśli myślisz, na pewno znowu przytyję, nie warto kolejny raz próbować, na pewno znowu mi się nie uda, na pewno za chwilę znów się poddam. I twoje ciało reaguje tak, jakby to była prawda tu i teraz, jakby ten scenariusz już się spełnił. Bo pamiętasz to, co powiedziałam, martwienie się to myślenie o tym, czego nie chcesz, z uczuciem, jakby to już się stało. I mamy taki piękny cytat Michaela de Montaigne, francuskiego filozofa. Ten, kto boi się, że będzie cierpieć, już cierpi, bo się boi. Ten, kto boi się, że będzie cierpieć, już cierpi, bo się boi. I właśnie na tym polega istota martwienia się. Nie cierpimy dlatego, że coś złego się wydarzyło. Cierpimy, bo w naszej głowie ciągle to przeżywamy. Nawet jeśli w rzeczywistości to się nie wydarzyło. I tu jest pewien haczyk. Jeśli martwisz się o swoją wagę, o to, że sobie nie poradzisz, że znowu zepsujesz dietę, to twój umysł zaczyna szukać dowodów na to, że masz rację. To tak, jakbyś wydała mu polecenie: udowodnij mi, że znów się nie uda. A umysł, on jest bardzo posłuszny i zaczyna dostrzegać każdy moment słabości, każdy błąd, każdy dodatkowy kęs. Dlatego martwienie się jest jak podlewanie chwastów w ogrodzie twojego umysłu. Im częściej się martwisz, to tym więcej te chwasty podlewasz, a one dzięki temu szybciej rosną. I ty, zamiast pielęgnować rośliny, które chcesz mieć w swoim życiu, a więc spokój, wiarę, nadzieję, miłość, to karmisz to, co zabiera ci moc. Dlaczego się martwimy? No dobrze, skoro martwienie się jest takie nieprzyjemne, męczące się, a do tego niczego nie rozwiązuje, to dlaczego my w ogóle się martwimy? Dlaczego w ogóle to robimy? I odpowiedź wiem, że może ciebie zaskoczyć. Martwimy się, bo to stało się naszym nawykiem.
Tak jak niektóre osoby mają odruch podjadania, kiedy się nudzą, to tak samo my mamy odruch martwienia się, kiedy coś idzie nie po naszej myśli, albo nawet gdy wszystko jest w porządku. To jest trochę tak, jakby nasz umysł ciągle szukał powodu, żeby czymś się zająć. I jeśli nie ma realnego problemu, to on sobie go znajdzie w naszej wyobraźni. Kiedyś mogło wydawać się, że martwienie jest potrzebne, że jeśli będę o czymś myśleć wystarczająco długo i intensywnie, to znajdę rozwiązanie. Albo że przygotuję się na najgorsze. Tylko że w praktyce dzieje się coś zupełnie odwrotnego. Zamiast szerszej perspektywy mamy tunel widzenia. Zamiast spokoju mamy napięcie. Zamiast energii do działania mamy paraliż i poczucie bezradności. W odchudzaniu ten mechanizm jest bardzo podstępny, bo kiedy martwisz się, że przytyjesz, że znów się objesz, że nie wytrzymasz, to twoje ciało dostaje sygnał, uwaga, zagrożenie, a w trybie zagrożenia organizm nie myśli o spalaniu tłuszczu, czy też o budowaniu zdrowych nawyków. On chce przetrwać. I bardzo często to właśnie wtedy przychodzi ochota na jedzenie, jedzenie na pocieszenie, albo włącza się automatyczne podjadanie. Dlatego można powiedzieć, że martwienie się to jest taki niewidzialny sabotażysta twojej zmiany. On nie krzyczy, on nie robi wielkich dramatów, ale codziennie po kawałeczku odbiera ci wiarę w siebie i chęć do działania. Co więcej, im dłużej utrzymujesz ten nawyk, tym bardziej staje się on naturalny. Do tego stopnia, że czasami nawet nie zauważamy, że to robimy. Wydaje nam się, że po prostu myślimy o życiu, ale tak naprawdę hodujemy w głowie strach i bezsilność. Dlatego tak ważne jest, aby zobaczyć ten mechanizm, bo dopiero wtedy, gdy go zobaczymy, to możemy go zmienić. No dobrze, i możesz mi teraz powiedzieć, rozumiem, że martwienie mi szkodzi, ale jak mam przestać to robić? Przecież te myśli same przychodzą. I masz rację, one naprawdę same przychodzą. Ale to, co z nimi zrobisz, to już jest twój wybór. Najczęstszy błąd, jaki popełniamy, to próba walki z tymi myślami. Na pewno słyszałaś o przykładzie różowego słonia. Ktoś mówi, nie myśl o różowym słoniu. I co się dzieje? W twojej głowie od razu pojawia się obraz różowego słonia. Tak samo jest z martwieniem się. Im bardziej chcesz je odgonić, tym mocniej ono trzyma się ciebie. Dlatego pierwszym krokiem jest nie walczyć. I teraz może ci się wydać, że to znaczy poddać się. Ale to jest coś zupełnie innego. Chodzi o to, żeby nie karmić zmartwienia swoją uwagą, bo uwaga jest jak woda dla roślin. Podlewasz to, na czym się skupiasz. A jeśli przestajesz podlewać, roślina zaczyna usychać. W praktyce oznacza to, kiedy pojawia się myśl, na pewno znowu przytyję, na pewno znowu mi się nie uda, na pewno dieta mentalna też mi nie pomoże. Nie zaczniesz wtedy analizować ani kłócić się z tą myślą, a zamiast tego skierujesz swoją uwagę na coś innego, na to, co chcesz, aby w twoim życiu rosło, to dopiero wtedy zadzieje się zmiana. Możesz użyć prostej metody, którą nazywam zatrzymaj się, wybierz, skup się. Bo zawsze między bodźcem a reakcją jest przestrzeń i od ciebie zależy, jak ty tę przestrzeń wykorzystasz. A więc kiedy zauważysz, że przyszła jakaś myśl, myśl typu na pewno znowu przytyję, na pewno znowu mi się nie uda, na pewno nawet dieta mentalna mi nie pomoże, to wtedy właśnie pierwszy krok, zatrzymaj się. Zauważ, że pojawia się myśl, która cię osłabia. A więc wybierzmy jako przykładową myśl, nigdy nie schudnę. Drugie, wybierz. Zdecyduj, w którą stronę chcesz skierować uwagę. Może to być myśl, moje ciało codziennie staje się lżejsze, albo obraz ciebie uśmiechniętej i spokojnej. Czyli wybierasz myśl, którą możesz zastąpić tą pierwszą myśl, tą myśl nigdy nie schudnę. I trzeci krok. Trzeci krok jest to skup się. Przez kilkanaście sekund naprawdę poczuj, jakby to już było prawdą. Jakby tą prawdą była ta myśl, którą wybrałaś. A więc jakbyś już była tą kobietą, którą chcesz się stać. A więc powtórzę, pierwszy krok to zatrzymaj się. Zauważ, że przyszła taka myśl typu nigdy nie schudnę. Drugie, wybierz. Zamiast tej myśli wybierz inną myśl. Wybierz myśl na przykład moje ciało codziennie staje się lżejsze. I trzecie, skup się. Przez chwilę pobądź z tą myślą, moje ciało codziennie staje się lżejsze. Poczuj, jakby to było już prawdą, jakbyś już była tą kobietą, której ciało codziennie staje się lżejsze. I za każdym razem, gdy to zrobisz, to zrobisz coś bardzo ważnego. Uciszysz nawyk martwienia się i wzmocnisz nawyk skupienia się na tym, czego pragniesz. I to jest jak trening. Na początku ten trening może wydawać się trudny, ale z czasem stanie się to naturalne. I pamiętaj, że w odchudzaniu twój umysł jest twoim największym sprzymierzeńcem, a nie największym wrogiem. I że chcesz podlewać tylko takie myśli, jakie zbudują ciebie, twoje ciało, takie, jakie chcesz mieć. Bo myśl, którą zatrzymasz, jest wyborem. A więc nie ma sensu podlewać chwastów strachu, podlewaj te kwiaty, te nasiona, z których wyrośnie spokój, wiara w siebie, miłość, to, co chcesz, aby było częścią twojego życia. I na koniec tego odcinka chcę, abyś zapamiętała jedną rzecz.
Martwienie się to nic innego jak poświęcanie uwagi, energii na podtrzymywanie w sobie tego, czego nie chcesz. To tak, jakbyś podlewała roślinę, którą chcesz wyrwać z ogrodu i jednocześnie dziwiła się, że ona w ogóle w twoim ogrodzie rośnie. Po prostu, jeżeli coś podlewasz, to to będzie rosło, będzie coraz większe. I nie chodzi o to, aby udawać, że trudności nie istnieją. Chodzi o to, żebyś zaczęła inwestować swoją uwagę w to, co ciebie wzmacnia. Bo tam, gdzie idzie twoja uwaga, tam idzie też twoja energia, tam idzie twoje działania i tam też są twoje efekty. A więc dzisiaj pokazałam tobie w tym krótkim odcinku podcastu, że martwienie się to jest nawyk. To jest nawyk, a nie część twojej osobowości. I że możesz zrezygnować z tego nawyku, możesz go osłabić poprzez to, że nie będziesz go dokarmiać. A więc jeżeli przyjdzie jakaś taka zła myśl, taka, która ciebie nie wzmacnia, która zabiera ci energię, zabiera ci wiarę w przyszłość, wiarę w swoje sukcesy, to pamiętaj, że między bodźcem a reakcją jest przestrzeń. I możesz wykorzystać tutaj to ćwiczenie, o którym tobie mówiłam. A więc zatrzymaj się, wybierz inną myśl i skup się. I to pozwoli tobie zmienić kierunek myśli w dowolnym momencie dnia. W każdej chwili możesz to wykorzystać. A więc mam dzisiaj dla ciebie małe wyzwanie. Od teraz przez resztę dnia obserwuj proszę swoje myśli o odchudzaniu, o jedzeniu, o swoim ciele. I za każdym razem, gdy złapiesz się na tym, że martwisz się o to, że tobie się nie uda, martwisz się o to, jak wyglądasz, martwisz się, że nie jesteś idealna, że nie wszystko jest idealne, to zastosuj metodę. Zatrzymaj się, wybierz, skup się. I nawet jeśli to będzie trwało 10 sekund, to 10 sekund to jest podlewanie tego, co chcesz, aby rosło w twoim ogrodzie, a jednocześnie dzięki temu wyborowi, dzięki temu, że skupisz się na podlewaniu tego, co chcesz, to przestajesz podlewać to, czego nie chcesz. I miło mi będzie, jeżeli podzielisz się ze mną swoimi doświadczeniami w tym zakresie. Jeśli masz ochotę być w kontakcie ze mną, jeśli temat myślenia w procesie odchudzania Ciebie zainteresował, to ja bardzo serdecznie zapraszam Ciebie na mój dzisiejszy webinar. Na mój dzisiejszy webinar pod tytułem Emocje w odchudzaniu. Zobaczysz, jak ważne są nasze emocje. A każda emocja, ona rodzi się z myśli. I to, co myślimy, to jest pierwszym krokiem do tego, czy osiągniemy sukces, czy też poniesiemy porażkę. A więc tytuł mojego szkolenia, bezpłatnego szkolenia, na które Ciebie zapraszam, brzmi Emocje w odchudzaniu.
I zapraszam Cię właśnie na moją stronę www.dietamentalna.pl i też zapraszam Ciebie do kolejnego odcinka podcastu, który nagram już za kilka dni. Także bądźmy w kontakcie. Wszystkiego dobrego i pamiętaj, to Ty wybierasz swoje myśli. To Ty decydujesz, jakie rośliny w ogrodzie swojego umysłu hodujesz, a jakie chcesz wyrwać. Bo to chodzi o coś ważnego, to chodzi o Twoje życie, a Twoje życie i zależy od tego, co myślisz. Także dziękuję bardzo i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu.